My jesteśmy tutaj.
Przestałem, kurwa.
Szymon, Szymon. Ja ci nie pokazuję głowy, bo ty jeszcze nie wyraziłeś zgody.
No.
Ale jesteśmy tutaj. No, taka jaskinka. I możecie zgadywać, gdzie to jest. O, powiem wam, że to jest w Warszawie.
Nie, no kurwa, myślałem, że nie.
No <laughs> tak, myślałem, że nie. O kurwa, ale tu ślisko, ale tu ślisko, ale tu ślisko. Jezu, dobra. Tam jest rzeczka, to jest... Chyba już wiedzą połowę osób, gdzie to jest. Ale my tutaj przyjechaliśmy dlatego, że jutro będzie wolne.
I się wywałem do błota.
A i może jutro będzie filmik z lasem. Co nie, Szymon?
No.
Możemy zrobić filmik z ten lasem. I jak będzie 10 subów, to Szymon pokazujemy twarz, jak będzie 10 subów na moim kanale.
Jak tu fajnie spływa. Gościu, ej, tutaj jest ciepła.
To co?
Ej, to jak przechodzimy tutaj?
Nie, nie skaczemy tam.
Haha. Haha.
Ej no, ale my się przyzwyczajamy już do tej wody.
Ej, zrób mi zdjęcie i wyślij na WhatsAppa, proszę.
Dobra, morsujemy. No dobra, wyślę.
Tylko ja sobie tutaj wejdę, dobra?
Dobra, to ja kończę tego shortsa.